Siema, <clears throat> w tym odcinku będziemy grać Minecraft Skywars, chyba że Bedwars, nie wiem. Nie wiem. Kurna. Znowu, dobra. Z tym czymś tu. To jest takie coś na przykład, patrzcie. Hop. Na przykład takim czymś. Ło. Dziwne to jest. Dobra. No to gramy. Ale to nie jest takie ciężkie, jak myślałem. Bo są nawet do góry nogami może być, więc jakby nie wiem. Czekajcie, tu są jeszcze skrzynki jakieś. Kurna, znowu zapomniałem. Tak powiem, zgaduję, że zabiją mnie. Może. A jednak nie. Nie, tu nikogo, tu nic nie ma. To gdzie są? A tu jest ta skrzynka. No i super, już się buduje. Nie było tego. Dobra, jesteśmy na kolejnej ręce. I włączamy znowu to. I co to jest tym razem? Nie jest źle, dobrze, fajnie jest. Dobra, zaczyna się. To w ogóle praktycznie... A nie, bo tu się chyba od... Nie wiem, dobra, nieważne. Ta, tu się chyba odrobiło. Nie odrobiło, kurna, tylko jak tam? Będzie tak wezmę ten hełm. A tu coś jeszcze jest? Nic ciekawego. No dawaj. No ty dziadu jeden. No. Co muszę... Ten, czułość myszki sobie ustawić. No na tym się czymś nie da grać. Set. Nie, to jest controls. Sobie na 50 ustawię. No i git jest. To jest skrzynka w ogóle jakaś? Nie ma, super.
Czekaj, jeszcze, kurna, muszę cały czas zmienić jeszcze. Nie, to control, muszę sobie jeszcze mniej. Może na 45. A on ucieka, bo on ma mało HP, a ja bloków praktycznie nie mam. Ale super. Coś tu jest? Pewnie, że tak. Co to jest? Protection 2. To wezmę te. <clears throat> Och. Dobra, ja uciekam. Nie. Aha. Super. Ale to sobie zagramy Bedwarsy. Options, Super Secret Settings. Co teraz? Och! Ale to dziwnie się wygląda. Nie, przynajmniej nie jest tak źle. Gdzie to jest? O, jest F5 na R ma być. Nie wiem, dlaczego ja tak wolę jakoś. Po prostu mi lepiej jest. Dawaj. Dobra, może być. O, nice. Nie mam tego. Ty, co jest? Czekaj. A jestem cyjan. Dobra. Bo ja go nie mam. Hm. Ale łatwo. Nie mam sąsiadów w ogóle. Kurwa. Dobra. Jezu, co ja robię? <clears throat> Sorry za głos, ale wiesz. Nie wiem. Mikrofonu nie mam i chory jestem. Chyba. Dobra.
Ile jeszcze? A, dobra. To jesteśmy? W ogóle te super secret setting coś daje? Poczekaj. O nie! Co to jest? Jezus Maria. Ale lagi mam, ja pierdzielę. Nie no, ja to zmienię, bo mi... No może być, ale... Kurna, bo jak ja zginę, no to co to będzie? Jezus Maria, bo to było najgorsze, mi nawet komputer tego nie mógł utrzymać. No trzeba było... Dobra. Co to w ogóle za jakieś linie takie wszędzie? Dziwne strasznie. No to... Lecimy na żółtego. Chyba że on za chwilę to przyjdzie i zabije mnie. Ja w ogóle dam radę doskoczyć tu fireballem? Nie, nie fireballem, kurna, bo tu fireball na stówę nie doskoczę. Ale czy TNT da radę? No nie no, kurwa. Dobra. Poczekaj, on do mnie idzie? Nie. Dobra. On rozwala, co jest? Ja mu rozwalę za chwilę. Dobra, bierzemy diaksy. <clears throat> Ale mnie chrypę mam. Proszę nie zgin, mam 2 M i 7 diaksów. Nie przyjdź tutaj. Ale na początku mu zniszczymy beda. Bierzemy potki i lecimy do bazy, bo on nam rozwali ją.
Chyba już idzie. Tam jest. Tam on idzie do mnie. Czy nie? Nie wiem, gdzie on jest. Gdzie on jest? A, tam jest! Dobra. Teraz wiem, gdzie jest. Dawaj. No i co on robi? Nie, on ma fireballa. No i? Nie trafiłeś. Dawaj! Dawaj! Jest! GG. Nice. Nice. Nie, możemy skończyć to, nice. Spoko. Było spoko, więc nie wiem, ten super secret setting jest takie odwalone. Czy może kliknę kilka razy. Och, nie no, znowu. Znaczy mogłem takie coś wylosować. Mogłem zwykłe. Mogłem... A, to już chyba... Nie, tego nie wylosowałem jeszcze. O, właśnie. To jest najgorsze. Kurde. Mogłem takie coś? Chcę jeszcze raz wam pokazać, jak to wygląda, kurde. Pokazać wam, jak to wygląda z do góry nogami. No halo. No nie mogę tego dostać. Zielono jest. O nie, spider. O Jezus Maria, co to było? O, jest, patrz. Patrzcie. Takie coś. Jak to się w ogóle gra? Się będę bridge'ował. No i to tak. Tak to wygląda. No. To siema.